Hej, hej, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Icewind Dale. Znajdujemy się właśnie przed wejściem do twierdzy odciętej dłoni. A tutaj for się tak przeciąga, zobaczcie. O, właśnie przed chwilą skończyliśmy odpoczywać.
Coś przegapiłam? Zajmę się.
Walczyliśmy już sobie tutaj z cienistymi orkami i z cienistymi goblinami. Odkryliśmy no, taką połówkę precelka, czy tam obwarzanka w sumie, bo precelki mają trochę inny kształt.
Słyszę. Potrzebujesz mnie?
No ale jeszcze nam trochę zostało.
Już się robi.
Znowu mi się formacja przestawiła. Odpoczęliśmy sobie. A właśnie, może skoro odpoczęliśmy, to wzmocnijmy się. Bo dlaczego nie? No i koniec końców nie użyłam tego skoczka. Teraz tak patrzę. No może to i dobrze. Najwyraźniej nie było aż tak potrzebne. Daliśmy sobie wszyscy dzielnie radę.
Tylko powiedz, co zrobię, co w mojej mocy.
Okej. Tutaj właśnie, z tego co pamiętam też ze streamów z Lukim i z Prockiem, momentami było ciężko wypatrzyć, gdzie tutaj jest jakieś przejście. To jest wszystko właśnie tak narysowane, że czasem coś umknie, dlatego sobie tak właśnie często podświetlam altem, żeby nie ominąć czegoś. Tu sprawdzaliśmy, tak, tutaj była ta zasadzka taka straszna, pamiętam. I tutaj zdaje się skończyliśmy, tak? A, tutaj jeszcze jakieś krzesła, tutaj już nie odsłonięte, dobra.
Gotów.
Procek się nie udało mu się zrobić niewidzialnym.
Robi się.
No to co z tego, że ja tu... Aha. Co z tego, że ja tu będę chodzić i nawet jak nie zobaczymy nic,
No, to wszystko?
to wcale nie znaczy, że ich tam nie ma.
W tym momencie już się robi.
Widzieliście, jak było ostatnio. Ło!
Tak, natychmiast.
Tutaj poziomy będą wpadać. Tak coś czuję. Chodź, goblin. Okej.
Coś przegapiłam? Słyszę, zrobię co w mojej mocy.
Jest kolejny. Kroczek za kroczkiem. Tutaj można podnieść coś? Nie.
Okej, padł.
Co? No?
Potrzebuję. Zrobię co w mojej mocy.
Tu coś widziałam, się podświetliło. Aha. Dobra, idziemy sprawdzić krzesła. A, kasa tylko. Dobra. Zawsze lepsza kasa niż nic.
Tylko powiedz, co mam zrobić.
Tu krzesła, nic, nic. Tutaj tylko ten taki garnuszek, czy co to jest? Pusto.
Tum jest zrobione.
Aha, tam coś jest. Cienisty ork. O, tam stał jeszcze jakiś jeden, tylko mnie nie zauważył.
Robi się.
Okej.
Zrobione.
Chyłkiem, chyłkiem, boczkiem, boczkiem. O, i super. Dodatkowe leczenie. Jakiś, co to był za kamyczek? Szandon? Szandon, okej. I eliksir zdrowia. Takich cudów nigdy za wiele. Tam był chyba łucznik, co?
W czym w porządku?
A nie. Normalni tu są. Zabić ich. Ła, intruzi.
Mhm.
No jasne.
Dobrze.
Jestem w porządku.
Tak?
Może i to faktycznie trochę wolniej idzie, jak tylko samymi wojami tutaj działam.
Coś przegapiłam? Zajmę się tym.
Ale wiecie, no po co? Po co marnować strzały chociażby?
Słyszę. Natychmiast.
Łopanie. Nie, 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 nie. Uciekamy.
Potrzebujesz mnie?
To jest na bank jakiś paraliż czy inne cholerstwo.
Natychmiast.
Albo i nie. Co to jest? Uciszenie. Nie mogę rzucać zaklęć, to straszne. Co ja teraz zrobię?
Tak. Aha.
Wszyscy zginiemy. Jest szaman. Dobra, rzucamy się na nich, nie ma co się tutaj cykać.
Jakieś rozkazy? W porządku.
W czym mogę pomóc?
Hopsa.
Załatwione.
Nie, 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 żadnych czarów. Co on się wyleczył? Czy mnie wyleczył? Czy co on zrobił? Co on zrobił?
Niewrażliwość na efekty w ogóle, wow. Uzdrowił mnie. Wow. Niesamowity szaman. Może się zakochał i w ostatniej chwili stwierdził, że źle zrobił. Cóż.
Co? Brzmi nieźle.
Nie był w moim typie, tak czy siak. Okej. Co tu mamy? Mamy garnek kolejny do sprawdzenia. Tu jakieś schody. O, można wejść nawet. To już mamy dwa miejsca takie. Co to jest? Mikstura heroizmu i kolejny szandon. Cokolwiek to jest. I zszedł jakiś efekt z kogoś.
Tylko powiedz, co mam zrobić.
Jak tutaj ciasno, jejku.
Już się robi.
Coś tu jeszcze jest? Można tu wejść gdzieś coś? Logar, gdzie ty tam chodzisz? Aha, tu już jest wyjście. A. I nie można tu dalej? Takie zawalone, że się nie da?
Już się robi.
A no nie da się. Okej, skoro się nie da. A jeszcze sprawdzę, bo pamiętam na streamie, że tutaj gdzieś właśnie w takim wąskim przejściu, chyba właśnie gdzieś tu, była jakaś taka pułapka, która nas za każdym razem strasznie męczyła, bo nie mogliśmy jej wykryć.
Zamieniam. Załatwię to.
I teraz widziałam, Logar tu przeszedł i nic się nie stało. Jak to możliwe? Aha, widzicie? Przeszedł tam i nic kompletnie mu się nie stało. Ciekawa sprawa. Nie ma jeszcze tutaj czegoś przypadkiem? O, jest jeszcze jedna. Może jeszcze coś. A widzicie, jak sprytnie, tylko w tym miejscu, żeby tutaj w tym przejściu. Okej, dobra, koniec. Skoro jesteśmy przy tych schodach, no to chyba wejdziemy tędy, nie? Chociaż tak trochę wygląda, że one za daleko <laughs> nas nie zaprowadzą, no ale... Jeszcze tutaj można było wejść. No dobra, chodźmy w takim razie.
W czym mogę pomóc? Zrobię co w mojej mocy.
Nie ma co zwlekać. O Boże. Ach, i pewnie wszyscy Pinwheela biednego atakują. Cienisty ork snajper atakuje Pinwheela. To bardzo niedobrze. Sami strzelający tutaj. Wiecie co? Ja w nich rzucę fireballem.
Czego sobie życzysz?
Nie będziemy się tutaj cackać.
Gotowe.
Ari strzela, Forw
Dobrze.
Czym mogę służyć?
strzela, Procek strzela, a my stoimy i się bronimy.
Natychmiast. Tak. W porządku. Ku zwycięstwu.
Bam! Kurde, dostał. Poważnie ranny. Kurde, bo ja się boję, że jak tutaj podejdę, to mi więcej wyskoczy tych orków. Dlatego wolałabym nie. Ale tutaj trzeba zdecydowanie ratować Pinwheela.
Brzmi nieźle.
O, wow!
Tak.
No to zdecydowanie trzeba go ratować.
Do usług.
Bo się musi stąd odsunąć w ogóle po pierwsze. Wypić miksturkę najlepiej.
Co?
Na skraju śmierci, na skraju śmierci.
Pewnie.
No to umierać! O mój Boże, Ari, co ty robisz?
Mogę pomóc? Brzmi nieźle.
Tak? Rozumiem. Zajmę się nim.
To skoro tu nikogo więcej nie ma, fuck. Zaraz, zaraz, bo się już pogubiłam.
Mhm. Dobrze, dobrze.
Czy możemy w nich strzelać?
Co mam zrobić? Dobrze.
Tutaj ktoś padł.
Coś przegapiłam? Rozumiem.
Ari, nie wiem, co on tutaj robi. O mój Boże, nie, dobra.
Słyszę.
Cofka.
Tak. Pewnie.
Zdecydowanie cofka. Bo jemu się skończyły strzały. Ale jestem bystra. Boże. Prockowi też od razu podładujemy akumulatory. Dobra, Ari, uciekaj stąd, bo narobiłeś bigosu strasznego. A, i teraz dostajesz po plecach przez to.
Czego?
Co to jest? Wojownik. O, wojownicy to
Załatwione.
Gotowy.
spoko.
Nie ma sprawy.
Pilnuj, strzelaj w tych ziomków, bo nam tutaj robią... Okej, dobra, padł.
Tak? Łatwizna, goblizna.
Co?
No i tak trochę skopałam teraz, no ale na własne
Potrzebuję. Robi się.
Już się robi.
życzenie.
Twoje rozkazy?
Trzeba było patrzeć,
Natychmiast. Ten jest mój.
jak tam stoimy z amunicją i w ogóle. Bo ja też nieźle obrywam tutaj.
Słyszę.
Gotowe. Aha.
Tylko poddaj się!
Ła. Dobra. Żadnych krzeseł do przeszukania. Gdzie my jesteśmy w ogóle? Co to jest? Jest jakiś rdzeń? Jakieś drzewo? Cholera wie, co to jest.
Czekam, już się robi.
Zróbmy zwiat, czy tutaj na dole jest coś. Wydaje się, że to już jest kraniec mapy. Ha! Co wy na to? Skoro jest kraniec mapy, to może tutaj odpoczniemy.
Jestem w porządku.
To się często sprawdza. Naszych łuczników sobie ustawimy tutaj.
Jestem gotów. Niech będzie.
Pinwheela w ogóle tutaj
No.
Słucham, jak sobie życzysz.
najdalej jak się da.
Jakieś zrobione.
Hm?
My z Logarem się ustawimy z przodu i spróbujemy szczęścia.
Zajmę się. W czym w porządku?
No, zrobione.
Uwaga, odpoczywam. Udało się. Dobra.
Oczekuję poleceń.
Wzmacniamy siłę standardowo. Okej. Logarek jeszcze.
Tak?
Dobra, jesteśmy gotowi na wpiernicz.
Zajmę się tym.
Znaczy, żeby komuś spuścić wpiernicz. Powolutku, żadnego stołu do przeszukania tutaj nie ma. Czy procek jest się w stanie ukryć w cieniu?
Słucham.
To jest pytanie podstawowe.
Załatwione.
Tu jest jakiś cień, tak mniej więcej. Dał radę, super. Czy tutaj ktoś... O! O! Cały wielki, kurczę, legion. Tutaj też. Ich trochę jest. Dobra, trzeba będzie ich wywabiać
Coś przegapiłam? Już się robi.
w miarę możliwości, w jak najmniejszych grupkach.
Słyszę, robi się.
Chodź, Rec. Jest jeden. A, jeden.
Zamieniam się w słuch.
Trochę to potrwa znowu, no ale...
Co? Dobrze, dobrze.
To nie FPS.
Potrzebujesz mnie? Natychmiast. Tylko powiedz, co mam zrobić. Zrobię, co w mojej mocy.
O! Z dwóch. Dwóch to jeszcze nie tak dużo.
Mogę pomóc? Aha.
Hm? Zajmę się tym.
Okej. Pomalutku, powolutku. Jeszcze gdzieś tu był. O, stoi tam jeden, widzę go. Come on. Łucznik. Nie idzie? No chodź tu. Chodź tu. Come on.
Mhm, no. Mam go.
Ari, zajmij się naszym kolegą.
Oberwał. Drugi raz oberwał. Coś podobnego.
W czym mogę?
Takie rzeczy się nie zdarzają za często.
Zrobię, co w mojej mocy.
Jeszcze ktoś tu był na dole? Czy tylko ten górny został?
Tak? Robi się.
Okej, chyba tutaj na dole już wszystko wyczyściliśmy.
Coś przegapiłam?
To teraz górna część. Tam ich było troszeczkę więcej.
Słyszę, rozumiem.
Ale to nic. Damy sobie radę na spokojnie. Aha, widzę już jednego. Słyszę, jak tam się śmieje. Widzę dwóch. Chcę widzieć jednego. A w sumie dwóch to też nie jest aż tak dużo.
Tak.
Potrzebujesz mnie?
No i leży.
Tylko w porządku.
900.
Już się robi.
Jeszcze ktoś? Tam jest jeszcze... Ała! Jeszcze pan łucznik. Zaraza.
Tak, brzmi nieźle.
Ari, chodź się bić. To jest zadanie dla ciebie. On go nawet nie widzi. To jest skill dopiero. A? Tu jest jakieś biureczko do przeszukania. To w ogóle co to jest, mnie zastanawia. Jakieś źródełko? Wanienka?
W czym mogę pomóc?
Cholera wie.
Zajmę się tym.
Mam nadzieję, że tylko już nie będą więcej urządzać takich zasadzek. O, tu jeszcze jest.
Co? Dobrze.
Myślałam, że wszystkich wyczyściliśmy. Ała! Trafił mnie w kostkę.
Tak? Robi się.
Coś tu jeszcze jest? Nie? Bardzo dobrze. O! Jezu, jak mnie wystraszył. Oj, Pinwheel, ażeś mnie wystraszył.
Tak, tak. Tum jest.
Dobra, sprawdzamy biurko.
Łatwizna, goblizna.
Co tu jest? Miksturka zdrowia, miksturka geniuszu oraz emocje, odwaga. Kolejne emocje. To na pewno dla maga w takim razie. Tak samo jak ta miksturka. To sobie weźmy. To w sumie też. Te kamienie szlachetne te tutaj zbieram. Klejnot serca raczej nie. Emocje, odwaga. Zaklęcie to wywołuje na obszarze działania przypływ odwagi. Wszystkie istoty nim dotknięte zyskują dodatkowo 1 punkt do trafienia, 3 punkty do zadawanych obrażeń i czasowo 5 dodatkowych punktów życia. Ale fajne. I to też jest poziom 4. Kurczę, nie mamy tutaj miejsca.
Nie mamy miejsca. Ile brakuje jeszcze Pinwheelowi do poziomu? Już niedużo. Jeszcze trochę tutaj tych orków pozabijamy i będzie okej. I jeszcze mi się przypomniało, że właśnie przed odpoczynkiem mogłam tutaj dodać. O, weźmy jeszcze jedno zdjęcie paraliżu, bo oni tutaj często to rzucają. A, i tutaj co? Swoboda działania. O! Ach, to na jedną istotę tylko działa. Kurczę, szkoda, że nie obszarowo. Jakby to działało obszarowo, to byśmy dorzucali i mieli wywalone w tych wszystkich kapłanów. Płaszcz strachu. Ochrona przed błyskawicami. Ochrona przed złem. Jedność obronna. Recytacja. Łaknienie krwi. Nie, kurczę. Niewyczerpana wytrzymałość? Co to jest? O! To też jest fajne. Ale to też na jedną istotę tylko działa. Kurczę, szkoda, że nie obszarówki. Dobra, no to najbardziej nam leczenie ran, no w końcu. W końcu to kapłan. Trudno. Dobra.
Coś przegapiła? Natychmiast.
Tutaj jakieś coś. Na pewno nic tu nie zostawiliśmy? Nope. Ale fajnie, ładnie tutaj. Powolutku, pomalutku.
Czego?
Może niech procek się tutaj skitra.
Zgoda.
Aha. Dobra. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Słyszę gobliny. Tutaj. Cienisty goblin wojowy. Jeden tylko? Tylko jeden? Poważnie? Coś mi tu nie pasuje. To jest jakaś pułapko zasadzka. Na 100%. Tutaj mamy jakieś wejście większe. No ciekawe, kurczę. O, ło, ło! Co się stało? Co się stało? Oh my fucking god. Procek jest ciągle niewidzialny? Jest ciągle niewidzialny. Cienisty work. Jak to? Logara zauważyły jakoś.
Hmm? Dobrze.
Okej. Niech i tak będzie.
Gotowe. Dobrze.
Żeby się tylko od procka odczepili tam. Czy na razie go nie widać, więc jest bezpieczny.
Gotów? Dobrze.
No ale...
Twej krwi wypiorę swą brodę.
Ja pierniczę, to się aż prosi o fireballa, nie?
Czego sobie życzysz?
Pinwheel? Czyń swoją powinność. Bam! Ach. Ach, piękny widok.
Słyszę, rozumiem.
Coś wspaniałego.
No.
Tutaj to, tutaj to.
W czym mogę pomóc? Zgoda.
O, nie mogą przejść. Dobra, dwa tutaj zdechły na pewno od tego fireballa. Procek sobie w cieniu tutaj siedzi, spokojnie, przejmuje się niczym. W dobrym miejscu ich złapaliśmy generalnie.
Co? Dobrze, dobrze.
Tu się bijemy, tu się bijemy.
Do usług.
A może niech jeszcze postrzela sobie tutaj z czegoś nasz pinwheel. Lodowa lanca, chociaż... Forge ma taką fajną obszarówkę tutaj.
Czym mogę służyć?
Ona fajnie wygląda. Nie wiem, czy mi gry nie przytnie znowu. Wow.
To wszystko, na co cię stać?
Ile ich tu jest? Wygląda trochę jak te race właśnie
Gotowy. No.
Mogę pomóc?
na boiskach.
Brzmi nieźle.
Już chyba to kiedyś mówiłam nawet.
Mhm. Brzmi nieźle.
Oczywiście.
Coś mi tu nie gra.
Tak, dobrze.
Ari, odsuń się. Procek nam może w sumie pomóc już.
Gotów. W porządku.
To wszystko, na co cię stać?
Tu jeszcze coś stoi. Cienisty goblin, wojownik. A ciekawe, czy jakbyśmy... Chociaż nie, jak ja zmienię broń, to teraz będzie widać.
Co? No.
Pełnia zdrowia.
Tak, nie ma sprawy.
Potrzebujesz natychmiast. Tylko powiedz w porządku.
Tu na skraju śmierci. Nie, nie, tutaj masz pieska.
Jestem. Już się robi.
W czym mogę pomóc?
No, jeszcze ten jeden. Come on. Dobra. No, ta zasadzka nie była aż taka groźna, jak tamta poprzednia. Procek tutaj w ogóle najlepiej.
Jakie się już się robi.
Tak, robi się.
Tam był jeszcze ten dowódca goblinów, to może go tutaj przy... Chodź pan. Halo? Halo?
Gotowe. Dobrze.
Dlaczego on nie chce z nami walczyć? Może coś go boli? No patrzcie. Nie walczy nic. Cóż. Był warty tego poziomu.
Coś przegapiłam?
<laughs> I mojego, i Logara.
Zajmę się tym.
Okej. Awansik, awansik. 109. Wow, 109 punktów życia. To już jest coś. Logar 118. Proszę bardzo. Ale jesteśmy silni.
Słyszę.
No to co? No to chodźmy tutaj. Jak już wykurzyliśmy wszystkie potencjalne zasadzki stąd. Dziwny był ten goblin tutaj.
Rozumiem.
Są jakieś krzesła do przeszukania? Coś, coś. Nope. Wygląda na to, że nie. Dziwne.
Tylko powiedz, co mam zrobić.
Bardzo dziwne. No, ale całkiem nieźle nam idzie. Tu jest jakieś przejście, wejście dalej. Tutaj póki co dosyć pustawo. Pin tutaj się z ciekawości pcha do przodu.
Hmm? Niech będzie.
Dobra. Tak patrzę, że już trochę to trwa. Więc może zatrzymajmy się w tym momencie. Dostaliśmy po poziomie z Logarem. Ogarnęliśmy kolejną zasadzkę. Pojawiają się nowi przeciwnicy ciągle. I jest ich sporo, więc doświadczenie ładnie leci. Na razie nie mam zielonego pojęcia, gdzie mamy szukać tego Larela całego. Ale podoba mi się ta lokacja, ciekawie się tutaj dzieje. No, w następnym odcinku przekonamy się, co nas tutaj czeka dalej. No to jest wieża, więc pewnie będzie sporo, sporo do obejścia. A tymczasem ja się z wami żegnam. Jeżeli wam się podobało, oczywiście dajcie mi o tym znać. I do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!